Jeżeli kiedyś zastanawialiście się nad tym, czy istnieje coś takiego jak idealny seans, idealny film, czy idealny pomysł na dobicie mniej więcej lubianej serii filmowej. <clears throat> Prze... Przepraszam. Na wyjście z waszym y, rodzeństwem, dziećmi. Nie wiem, czy kurwa macie dzieci. To maszerujcie do kin na film Minions: The Rise of Gru. Minionki. Wejście Gru. Fabuła tego filmu jest tak wciągająca, że aż jej kurwa zapomniałem. Gru zostaje porwany, a te małe, niewinne. Nie pytajcie minionków, z kim trzymały się w trakcie drugiej wojny światowej. Żółciutkie cyklopy muszą ocalić swojego guru. Że, że Gru z U w, śro- w środku. Tak, guru. Oczywiście, jak to te nasze kochane minionki, idzie im to wyjątkowo nieudolnie.
Masz Facebooka?
Nie.
A Twittera?
Nie.
To może chociaż WhatsApp?
Nie.
Ty coś w ogóle masz?
Film ten jest fantastyczny, okraszony, kurde, wybitnymi żartami i ponadprzeciętnie chujowym poczuciem humoru. Nie wiem, serio, byłem tam i naliczyłem jakieś piętnaście, może nawet więcej żartów okołoodbytniczych. No, czyli, czyli, że śmieszne, no, no co? Twoje, twoje, twoje dziecko się nie zaśmieje? Twoje dziecko się nie zaśmieje z dupy? Co sprawia, że jest on idealny dla milusińskich, którzy przyjdą w oczekiwaniu na taki właśnie humor. A ty jako fantastyczny bliski nie będziesz udawał, że cię to nie bawi, co przez półtorej godziny nie wprowadzi cię absolutnie w stan agonalny. Absolutnie! Film ten określony jest mianem animowanej komedii. Jednak ja po seansie doskonale wiem, że umieściłbym go w kategoriach animowanej depilacji odbytu woskiem w trakcie wlewania domestosu do mojego gardła. Sztuki godnej podziwu, będącej zarazem świadectwem braku jakiejkolwiek próby kreatywnego rozwinięcia serii. I nie myślcie sobie, że po tych wszystkich latach wasze minionki zatraciły swój nieskazitelnie czysty charakter prześmiesznego gagu, który za każdym razem bawi tak, jakbyście doświadczali go po raz pierwszy.
I am going to be a supervillain.
Wręcz przeciwnie, bo choć alkohol nie powinien być czymś, co można by było polecić dzieciom, to jednak stwierdzić należy, że minionki są jak wino. Nie, nie przepadam.
No cóż, co zobaczyłem, to moje. Absolutnie nie żałuję. Jestem szczęśliwy, że nie muszę już drugi raz iść na ten film. Jestem taki kurwa szczęśliwy.